Witam, dzisiaj będziemy naprawiali Noktę Makro Simplex Plus. Sprzęt się nie włącza. Prawdopodobnie bateria się rozładowała, dlatego że wcześniej się włączał. No i przyszedł moment taki, że próbowałem włączyć i się już nie włączył. Często jest tak, że te nokty po prostu jak leżą długo gdzieś w szufladzie czy coś, to najczęściej nie tylko te nokty, ale dużo wykrywaczy, bateria się wyzeruje i wtedy ani na ładowarce, ani bez ładowarki, to już wiadomo, tak, nie chce się włączyć. Nie chce się w ogóle ładować nawet, tak? Także będziemy musieli rozebrać i prawdopodobnie, tak uważam, przestrzelić baterię. A tym bardziej, że będziemy potrzebowali tego sprzęciku jeszcze, bo będę musiał cewkę, którą też naprawiam, sprawdzić, także akurat się przyda. Tutaj nie powinno być żadnej kary, ale pokażę Wam, jak prawdopodobnie przestrzelić baterię. Tak to wygląda. To jest, można spróbować, ale to nie ma szans. O, także cisza. Dobra, ja już próbowałem, także nie ma sensu. Tak to wygląda. Sprzęcior. Nie ma jakiejś filozofii. Tutaj już ta naklejka była kombinowana, ściągana, także tu nie będziemy się rozdrabniać, od razu to rozkręcamy. Pierwsze co, to trzeba tą śrubeczkę z tyłu odkręcić. Powinno być w miarę sprytnie. Chyba nie było nawet rozkręcane z tego co widzę. Bo dosyć ciężko, mimo że naklejka odpadła, to dosyć ciężko ta śrubka, taki strzał był, jak od nowości wychodziła, także myślę, że może nikt nie grzebał. Tutaj wyjmiemy te uszczelki. Najlepiej sobie wspomóc, żeby ich nie wpychać, to wspomóc sobie igiełką od strzykawki, tak? Dobra, mamy drugą, trzecią, żeby nie ukarać ich, trzecią, czwartą. Nie zawsze jest zasilanie, ale tutaj mówię, no tutaj to działało i po prostu się nie włączyło, ani się na ładowarce już nie chciało włączyć. Dobra, teraz tak, tu mamy śrubki, tą wykręciliśmy pierwszą, jak było widać. Tu mamy cztery śrubeczki, wykręcamy je. Magnesik możemy wziąć, żeby nam się to później ładnie kupy trzymało. Myślę, że nie był rozkręcany sprzęt, dziwnie, bo ta naklejka jest, ale zobaczcie, one się magnesu nie będą trzymały. Zapomniałem, że to jest Nokta, a Nokta niestety stosuje śrubki, które są ferromagnetyczne. Nie przyciągają się po prostu magnesu i tyle. Dobra, to cała filozofia. Sobie przerzucę na wolty, bo i tak będę musiał napięcie sprawdzić bateryjki. No widzicie, nawet tutaj nie było, nie, czuć, że nie było rozbierane. Według mnie to nie było rozkręcane jeszcze wcześniej. Po śrubkach widać też są ładne w miarę.
Raczej nie było. Zobaczymy, co tam się w środku dzieje. Tutaj spróbujemy sobie odsadzić. Tylko teraz tak, ja potrzebuję otwieracz. Jako tako, żeby to trochę wspomóc. O, pyk. Tu od tej strony spróbujemy, ale będziemy się otwierać głównie od tej. Tak. Tak, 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 tak. Wygiął nam się otwierak, szpyk. Nie szkodzi. Uszczelka jest ładnie tu na bokach. O, widzicie, pyk, pyk. Dobra. Teraz tak, ja sobie tutaj delikatnie spróbuję odciągnąć. O! Tak, żeby te piny nam wyszły. No i tutaj prawdopodobnie bateria jest czyściutko w środku, niedotykane. Zobaczcie. Tak wygląda sprzęcior. Można sobie popatrzeć w środku. Jakby komuś się coś tam pierdzieliło. Czekajcie, ja przybliżę. O. Tak. Jeszcze raz tak. Obiecałem, że będę pokazywał te płytki w środku. O, tak. Więc tak to wygląda. Dobra. Teraz tutaj pokażę jeszcze Wam od strony wyświetlacza. Chociaż mówię, tu nie mam powodów, żeby odkręcać tą stronę, ale po prostu jak już my jesteśmy w środku, to sobie zajrzymy, jak to nam wygląda od strony wyświetlacza. Z ciekawości. A jednak tutaj użyli tam ferromagnetyczne śrubki, tacy kozacy, a tutaj dali magnetyczne. Zobaczcie. Co za sens? Nie wiem. Na płytce PCB magnetyczne, śrubki zwykłe żelazne, a tam jakieś ferromagnetyczne. Tu nie ma nic ciekawego, jakbyście spojrzeli. Wiadomo, przełączniki, no te blaszki, włączniki, pyk, od razu pyku. Pyk. Tak to wygląda. Składamy. Brudny strasznie ten wyświetlacz, też go domyjemy. Popękane tutaj widzę ma. Popękane są tutaj, dobra. Tutaj niby nikt nie kręcił, ale zobaczcie, popękane są te. Jeden, drugi tak samo popękany jest plastik w trzecim miejscu, w czwartym miejscu, albo ktoś wkręcił, tak mocno wkręcił, że po prostu popękane są. Ktoś tu kombinował jednak chyba. Nie wierzę, żeby oni tak to dokręcili, że to aż popękało. Tutaj dobra. No i co? Odkładamy.
Chciałem wam tylko pokazać, jak wygląda. W środku zobaczcie sobie od razu. Tu nic nie ma ciekawego. Głośniczek, bateryjka i płytka z zasilaniem pod spodem, pod baterią jakąś dodatkową. Dobra, nas to nie obchodzi. Znaczy to jest, chodzi o to tutaj, nie ładowanie pierdoły. To jest ta płytka tam na dole. Dobra, my nie będziemy w ogóle tego rozbierać. Tylko sobie sprawdzimy jeszcze napięcie. Ale mi się wydaje, że tu jest po prostu cisza na tym napięciu. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, sobie podłączę napięcie. Nie ma nic. Coś tam. Nie. Zero. Dobra. Bateria jest wyzerowana. To mógłbym się zasilaczem podłączyć i prawdopodobnie nam to się włączy, ale nie będę, nie ma sensu. Słuchajcie, przerwę zrobię, ja sobie podłączę to na przestrzał baterii, pod specjalny ten zasilacz mój serwisowy. Przestrzelimy baterię i za tam powiedzmy 15-20 minut myślę, że ona już będzie naładowana. Albo za godzinę, jak sobie wypiję herbatę. No nieważne, podładujemy tak, żeby zaczęła być widzialna ta bateria dla całych układów. Bo w chwili obecnej ona ma 0, więc nawet ładowarka nie jest w stanie jej ruszyć. Słuchajcie, szybko powróciłem, dlatego że tak, nie zdążyłem śrubek dokręcić do końca. Patrzę na zasilacz, a bateria się nie tylko że przestrzeliła, tylko pokazuje już pełne naładowanie, więc ona coś zastygła, coś tu się wydarzyło w niej. W telefonii komórkowej często w tych bateriach różnawych, litowo-jonowych, różnych po prostu były takie sytuacje, że niby działał telefon, później na drugi dzień się nie dawał włączyć, ani ładowania, nic nie działało, się okazywało, że bateria się wyzerowała i nie można było jej naładować. Trzeba było po prostu przestrzelić od zera impulsowym prądem, tak jak to zasilacz robi. Ja mam specjalną taką maszynkę. Powiedzmy, ten zasilacz jest przystosowany do takich napraw, więc moment, przestrzeliło, pokazało, że bateria jest pełna. Zaraz sprawdzimy napięcie. To powinno być 3,7 V. Ponad może być, bo mówię, no, tam pokazywało mi na zasilaczu około 4 V, więc tutaj też teraz zobaczymy. Powinno być to samo. No, ponad 4 nawet. 4 V, no. 4 V równo można powiedzieć, że 4 równo. Także jest naładowana w pełni. Coś zastygło w niej i po prostu wbił mi się miernik znowu, zobaczcie. Jakby było inaczej. Igiełka od miernika. Jakby było inaczej, jakby się nie biło. Dobra, chwila prawdy. No tutaj nie mogło się to włączyć. Widzieliście, to było 0. Co jej się stało?
Mają tak baterię, no po prostu to do siebie. O, zobaczcie, on od razu się już włączył, widziałem po kontrolkach, widzicie? Na niebiesko się palą kontrolki, nie wiem czy widzicie teraz, o może. Podświetlenie. O, pyk, dobra. No i on działa. Bateria na maksa, tak jak mówiłem, zobaczcie. Więc tutaj no, wszystko będzie latało. Dobra, fajnie, bo on się przyda mi, mówię, do sprawdzania tego. Co będę musiał złożyć i tyle, nie? Zobaczymy. Tutaj chyba tak zostawię, nawet już podłączone. Śrubki sobie ładnie wkręciłem tę uszczelkę. Ona jest dosyć czysta. Nie wiem, czy jeszcze tutaj przedziałać. Tu jest, nie, to jest czyste, ale ona jest taka. Ja jeszcze chyba ją przeciągnę, przesmaruję ją przed samym tym, bo nie chciałbym jakichś niespodzianek. Nie no, przesmaruję mu też, dobra. Tu jeszcze mu wezmę. To nie, to już wacikiem musimy przeciągnąć, bo to tak nie może być. Jak już składamy, to niech będzie dobrze. Tylko tu z zewnętrznej, bo tam nic naprawdę się nie dostało, jest bardzo czyste, więc nie będę kombinował. Do samej kości mi się aż wbiło, czuję normalnie. Taka malutka ta, ale od igły odbiornika. No widzicie, jak pokazujesz, jak się chwalisz, to tak później wychodzi wszystko. Przechwaliłem. Dobra, jest to ok. Tutaj kawałek jakiś brudu. Nas interesuje uszczelka. Ja bym, wiecie co zrobił jeszcze? Wyłączę mu tą bateryjkę, wiem, na włączonym, ale on się, jak widzieliście, sam załącza podczas takiego manewru. Zarzucimy mu trochę smaru, niech ma. Lekko przesmarować trzeba po prostu naokoło ją. Będzie to zawsze szczelniejsze. Nieraz ona jest tak tłusta, że ja nawet nic nie daję, bo po co? Chodzi o to tylko, żeby ona była nasmarowana. Ładnie weszła. I tyle. Tam naokoło jest ok. No i dobra, to mamy wszystko. Zamykamy to gówno, pyk. No i dobra, tu jest wszystko poskręcane. Wpinamy się jeszcze raz. No, także no tutaj, tak jak podejrzewałem, o, od razu się zapaliły kontrolki, czyli on się nam już załączył. Z przycisku, gdzie on jest ten przycisk? Dobra, wyłączymy. No, wyłącza się normalnie, dobra. Teraz tak. To niech sobie będzie tutaj.
Tu przy baterii musi być ten czujnik. Dobra, na piny muszę ładnie trafić. Żeby nam się to ładnie złożyło. No, tu filozofii już weszło. Cała procedura. Dobra. Włączymy go, na włączonym go będę składał, żeby być pewnym. A, działa. Dobra. Także nic tutaj nie było do robienia. Oprócz, no nie było, no trzeba było rozkręcić, bo inaczej by to nie ruszyło, tak? Ale nie zrobiło żadnej kary. Na ładowarce to już by się nie włączyło, to wam gwarantuję. Nie ma szans, no nie chciało się włączyć. Czasem tak było, że jak się zostawiło na cały dzień, czy tam już mówię w telefonach, dało się mocniejszą ładowarkę, potrafiło zaskoczyć, ale 90% nie zaskakiwało. Jak już się tak wyzerowało, ta bezczelnie była wyzerowana, a nagle powróciła do życia, jak dostała impulsówką, pyk, prądem impulsowym. Czyli strzela tam od zera coraz mocniej, aż się dobije i ruszy tą baterię. Szybko, szybko powstała na nogi. Fajnie, bo mówię, on się przyda, ten wykrywacz mi jeszcze do sprawdzenia cewki. Jak będę naprawiał, także wszystko poszło zgodnie z planem. Jestem zadowolony. Tu jeszcze podczyszczam później szybkę. Naklejkę dokleimy też. Nie musi być tak mocno przykręcone, bo tu jest dobrze zrobione właśnie. Turecki, ale ten jest dobrze, bo jest metodą takiej właśnie jak w garetach, takiego tłoka, takiej jakby strzykawki, ja to nazywam. Zamknięcie i tutaj raczej w takie sprzęty woda się nie dostaje. To fajnie zrobili, bo nie wszystkie. Multicruiser chyba jest... Multicruiser? Nie pamiętam już też ale jest gównianie zrobione w porównaniu do tego. Dobra, tu jest, to trzyma, żeby nie było kombinacji. Zamykamy temat naszymi gumkami. 1, 2, 3, 4. No dobra. Sprzęt działa. Ja sobie to już poobczyszczam, już nie będę was męczył. Poobczyszczam ładnie. No to trzeba wyczyścić całe, wypolerować i to gówno przykleić, żeby ładnie się trzymało, tak? Zresztą wam pokażę później, ale przepoleruję to. Wyczyszczę, przepoleruję. Gdzie my mamy tutaj cały już sprzęt? Ręcznie to przepoleruję, nie będę się srał z tym.
Będzie ładnie. Można wziąć tempo pastę, można wziąć taką, ja mam do plastiku takie coś, ale zanim to zrobimy, to proponowałbym, coś tam mi się jeszcze magnes ukarał. No i ty, tutaj te śrubokręty, zabieraj się stąd. Nie jesteście potrzebni, tylko no, przyklej mi się do lutownicy najlepiej. Czekajcie. No co, nagrywa? Nagrywa, dobra, jak nagrywa, to już niech nagra się. Tutaj, okej. Tą szybkę przeoramy. Ona jest jakaś taka cała, nie wiem, w kleju, cholera wie co to jest. Zaraz wam pokażę, jak to wypoleruję. Schodzi to coś trochę, ale no, rysy będą. Zlikwidujemy te rysy. Ja wyczyszczę sobie jeszcze tu boki, bo będę dawał nowy klej. Tamtą naklejkę też przewalimy. Nie będzie po prostu takiego syfu jak jest. To po drodze robię. Od razu. Mam możliwość. Czemu nie? Na pewno to będzie sympatyczniej wyglądało. Tu jest, widzę, takie mocna rysa, mocno, no. No trudno. No tego może nie zjadę, ale te małe ryski teraz polecimy. Tutaj klej będzie szedł, ja muszę brzegi mocno zrobić. Dobra. Co to takie jest jeszcze tu? Dobra, wrzucamy płyn. Środek tylko szybę, nie, żeby na bok też nie chcę zapaćkać. Dobra. Czyli tak. Dobra. To fajny płyn jest, nie? Także dobrze poleruje. Ja daleko nie będę się, mówię, wpuszczał, tylko tutaj to, co mogę. Czy to inaczej wyglądało? Także dzisiaj rzeźba. Zaraz to oczyścimy. Na razie tylko to. Słuchajcie, no co ja wam będę? Zaraz to obczyszczę, wam pokażę na efekt końcowy i tyle. Pauzuję. Szybka akcja, wypolerowany. Tutaj naklejka oczyszczona, zaraz będzie sklejona.
I tak jak mówiłem, szybkę dopolerowałem. Tu wiadomo, jakieś głębsze rysy, to niestety tego już nic nie zrobimy z tym. Ale naklejkę przykleiłem, jest to dużo ładniej, więc sprzęcik został naprawiony. I od początku, tak jak pierwsze podejrzenia padły, że to jest bateria, tak się okazało, że jest to bateria. Fajnie, mówię, będzie służył do tego, żeby sprawdzić cewkę, którą będziemy naprawiali. Super. Jakby się Wam psuł sprzęt, wiecie, gdzie macie dzwonić. Telefon macie też w linku. Pozdrawiam, miłego, trzymajcie się.